Na daleką wycieczkę? Nie rób tego. Jesteś za mały na taki wielki plecak. Pi, jestem większy od ciebie, koguciku. Idę. A dokąd to, uszatku? Idę na daleką wycieczkę. Do dalekiej wycieczki.
Brzmieniem przyusznic to
Płonica, szkarlatyna.
świnka. Świnka. Kto teraz?
9.
Utworzenie arcybiskupstwa w Gnieźnie zdarzyło się w bardzo okrągłym roku. W którym?
Tysięcznym.
Kogo pytamy?
Dwójkę.
Człowiek trudniący się budowaniem instrumentów strunowych, głównie skrzypiec, to?
Lutnik.
Kto odpowiada?
Ósemka.
W jakim stanie leży stolica Stanów Zjednoczonych?
Mówiłam zaraz po konkursie i to nawet chyba u Państwa w telewizji, że będą kontrole, ponieważ papier jest cierpliwy i przyjmie wszystko. Więc my musieliśmy przyjąć taką ofertę, jaką nam składał świadczeniodawca, a teraz my ją kontrolujemy.
No i była pani na tej kontroli i co się okazało?
Liczba ta może jednak znacznie wzrosnąć, gdyż wojsko i służby ratownicze nie nadążają z ewakuacją mieszkańców z zagrożonych regionów. Nie ma też komu zaopiekować się setkami tysięcy ludzi, którzy stracili swoje domy. W Hondurasie i Nikaragui ogłoszono stan.
Co słychać?
Es lo que yo te pregunto.
To ja cię o to pytam. Czy mogę zapytać, gdzie jesteście?
¿Se puede saber dónde están?
Te escucho muy mal, Max.
Źle cię słyszę, Max. Skąd dzwonisz?
¿Desde dónde me hablas?
¿Qué demonios me estás?
Co ty wygadujesz?
Ah, ¿quieres la dirección del hotel donde estamos?
A, chcesz adres hotelu.
Es Reforma 15.
Reforma 15.
Atrakcyjnym, żeby być skuteczną formą przekazania wiedzy, muszą być spełnione takie kryteria jak elastyczne środowisko, zarówno po stronie odbiorcy, jak i po stronie wykładowcy. Jeżeli